Dzień dobry wieczór. Dzisiaj chciałem y, nagrać taki szybki, krótki film o tym, jak udało mi się pierwszy raz. W ogóle y, <laughs> tytuł filmu będzie Mój pierwszy raz. Y, Do tej pory, do tej pory nie rozpoznawałem, kiedy, kiedy samiczka gupika będzie rodziła i, i tak troszkę podchodziłem do tego akwarium, na chybił trafił. Parę razy wprawdzie zdarzyło mi się na tej, na, na, przy, podczas porodu ją przyuważyć. Centralnie patrzyłem w akwarium, ona w tym momencie właśnie rodziła, wtedy łapałem w panice siatkę, siateczkę i próbowałem te młode wyłapać, jakoś ocalić, wrzucić do kotnika. Zdarzało mi się, że widziałem, że samiczka ma czerwony brzuszek, wsadzałem ją do kotnika po trzech dniach w kotniku, no bo ona w kotniku nie miała, nie, nie, nie było jak ją tam karmić, nie było jak jej karmić, więc po trzech dniach z litości ją wypuszczałem, a ona okazało się, że rodziła w nocy po wypuszczeniu jej z kotnika. No i takich, takich podchodów robiłem tu już kilka albo nawet kilkanaście. Raz mi się udało dochować się, dochować <laughs> dwóch, dwóch dorosłych gupików, które oddałem do sklepu. Kiedy ostatni raz miałem ich jedenaście, to wypuściłem je do akwarium ogólnego i wszystkie zostały zjedzone. No i, i jakoś przedwczoraj zauważyłem, że jedna z tych, z tych nowych samiczek, z tych, z tych, z tych mniejszych, ma czerwony brzuszek, wrzuciłem ją do kotnika, kotnik do siatki i nagle po dwóch dniach wstaję rano, patrzę, a tam ze trzydzieści maluszków. No i ze trzydzieści mówię, bo tak naprawdę nie jestem w stanie ich policzyć. Zaraz je zresztą pokażę. No i co też, co też, jak chciałem powiedzieć, nauczyło mnie, co też odebrałem nowe doświadczenie, bo przekonałem się, że pielęgnice, pielęgniczki ramireski i pielęgniczki kakadu wyciągają rybki przez tą siatkę. Ta siatka ma tak cieniutkie otwory, a młode rybki tuż po porodzie, one przez pierwsze, nie wiem, tam kilkanaście minut, kilkadziesiąt minut, może godzinę, tego nie wiem, leżą tak jakby na dnie i łapią siłę, a później się pozbierają. I niestety te, które leżą na siatce, to też zostały pozjadane. I tak na dobrą sprawę do dzisiaj nie wiem, pomimo tego pół, pół sukcesu, no, dla mnie to jest duży sukces, pomimo tego sukcesu, że, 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 że mam wszystkie młode w siatce, to tak naprawdę do dzisiaj nie wiem, ile młodych ma samiczka gupika. No nie wiem tego, no i, i pewnie się dowiem następnym razem. Dobrze, o czym tu chciałem tak na szybko? Chciałem pokazać Wam te młode gupiki, zaraz do akwarium podejdę. Chciałem pokazać Wam na akwarium po tej dość dużej przycince, którą ostatnio zrobiłem. Ona była w celu uratowania tych roślinek, które, które rosły w cieniu liści innych roślin. No to tak, tak standardowo.
Tak. Aha, i jeszcze Wam powiem o bardzo śmiesznym, śmiesznym na pierwszy rzut oka, bo, bo dość poważnym, ale, ale tak przypad-, przypadkowym wypadku, który mnie spotkał. Aha, i jeszcze, i jeszcze z, za... Co zrobiła? Zakwitła roślinka żabienica, ta, która tam tak ładnie rośnie. W tej chwili podejdę do akwarium. Może Wam się uda policzyć młode gupiki. A zanim jeszcze otworzę pokrywę, to zwróćcie uwagę, jakie tutaj są otwory w tej siatce. No po prostu minimalne. One są naprawdę malutkie. A pielęgnica na moich oczach podpływała do tej siatki od spodu i przesysała, tak jakby zasysała pyszczkiem te młode gupiki i, i zjadała. I ona właśnie tu jest. Ona już się czai. I które gupiki leżały, gupiki leżały na, na tej siatce, na dnie, no to zostały pożarte. Ja będę musiał jeszcze tę siatkę zmodernizować poprzez położenie tutaj na dnie, o tutaj. Przepraszam, że, trzą-, że potrząsam, ale, ale tu na tym plastiku muszę, wy-, muszę po prostu wyciąć tego kształtu yy, z, z jakiegoś cienkiego plastiku. Jakieś pudełko podejrzewam, kupię i potnę nożem albo nożyczkami. Doszliwuję pilniczkiem, yy, pilniczkiem do paznokci i, i myślę, że uda mi się ten kształt uzyskać i położę tu na dnie. Po pierwsze, na białym będzie wyraźnie widać, czy, czy są młode, a po drugie, no, zapewnię im bezpieczeństwo. Przez boczną siatkę ich nie wyjadają, dlatego że one nie podpływają tak do tej bocznej siatki. Ile ich tu jest? Teoretycznie można film zatrzymać i policzyć, bo póki one są w ruchu, to nie sposób ich policzyć. Druga sprawa to jest yy, żabienica, która tutaj kwitnie. I coś się stało, coś się stało yy, temu gupikowi. On zawsze, od początku, odkąd on tu jest, to najpierw miał cztery samiczki, teraz ma pięć albo sześć samiczek, a on jest tutaj jeden, taki rodzynek. Jak to mówią, sam nie możesz, to może chociaż rybie stwórz takie warunki. I teraz nagle okazało się, że on tak z boku sobie pływa, za samiczkami się nie ugania, jest taki osowiały i powolny. Żeby, <laughs> żeby zacytować klasyka, to obawiam się, żeby on się nie, nie zachędożył na śmierć. Już sił po prostu nie ma, <laughs> no ale, ale żarty na bok. A tu są samiczki, które trzymają się razem i chyba już, już mu się więcej nie dadzą.
Aha, a, a propos, a propos, nie wiem, czy znowu nie będzie, ostatnio jak otworzyłem pokrywę akwarium i tutaj mówiłem do, do tego mikrofonu nad taflą wody, w piosence zespołu D A B było nad tafli wodą, a ja mówię nad taflą wody. I, i wbrew pozorom, wbrew pozorom jest różnica między, między taf, taflą wody, a jak tam było w tym drugiej wersji? Zaraz. Aha, tafli, taflą wody, a tafli wodą. Nie ma czegoś takiego jak tafli woda. Woda tafli. No. To tyle z ciekawostek językowych. Aha. Nie wiem, czy będzie widać. Muszę chyba zaświecić światło. A w tym celu na chwilkę tu położę telefon. Mam nadzieję, że nie pluśnie do akwarium. Bo jak pluśnie, no to będzie trzeba kupić nowy. Ups, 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 ups. Dzisiaj wszystko robię lewą ręką. Powiedzcie mi, jak można samemu sobie zmiażdżyć palec drzwiami od samochodu osobowego? Po prostu trzeba albo mieć wyjątkowego pecha, albo być mistrzem świata. Wysiadłem z samochodu z telefonem przy uchu. Znaczy, generalnie zatrzymałem się po to, żeby, żeby zadzwonić. Więc zatrzymałem się, wysiadłem sobie z auta i spacerowałem dookoła z telefonem przy uchu. Ale drzwi nie zatrzasnąłem, zostawiłem je tak uchylone, taką szczelinę. No i chodziłem po tym śniegu dookoła samochodu, chodziłem i kiedy kończyłem rozmowę, nie złapałem prawą dłonią za klamkę od samochodu, tylko za drzwi, na wysokości klamki, ale za same drzwi, że palce cztery wsadziłem od wewnątrz, a kciuka na zewnątrz i te drzwi chciałem otworzyć i wsiąść. I w tym momencie, kiedy paluchy miałem w środku, noga mi się pośliznęła i udom, udem bardzo mocno, yy, kolanem czy udem bardzo mocno te drzwi docisnąłem. I sam sobie przydusiłem palec, który wygląda... O, czary mary, hokus pokus. Paznokieć ściarniał, palec opuchnięty. Ech. No i co tu więcej powiedzieć? Nie wygląda tak źle, jak boli. No ale obawiam się, że ten paznokieć zejdzie. Dobra. Nie wiem, czem, czemu się chwalę yy, swoją niezdarnością.
I ten gupik, gupik rzeczywiście, on jakiś taki, jak to mówią, markotny. A Wiesław czemu taki markotny? <laughs> Córka za mąż idzie, nie powód to do radości? Kto wie, z jakiego filmu to jest cytat, to niech wpisze w komentarzu. O, o, mogę tego gupika nazywać teraz Wiesław, bo taki markotny jak Wiesław, na weselu córki. No to dziękuję za uwagę, bo miało być trzy minuty, a wyszło dziesięć.